Nadzieję, że mnie dobrze słychać i czuć. Siema highpullowcy, witam Was na tym kanale. Na tym kanale o nazwie Highpull. I dzisiaj pogadamy o takim temacie, jakim jest nauka dwuboju i jak się możecie tego nauczyć w najszybszy możliwy sposób, jakie są etapy tej nauki. No i przerobimy sobie po kolei wszystkie z nich. Zaczynamy. Skoro jesteś na tym kanale, to są dwie opcje. Albo już trenujesz podnoszenie ciężarów i potrzebujesz pomocy w dalszym etapie, albo na przykład trenujesz podnoszenie ciężarów i jesteś w jakimś klubie, więc ogarniasz wszystko well done, czyli w sumie trzy opcje. No i trzecia opcja, chciałbyś się nauczyć podnoszenia ciężarów. I ja też kiedyś byłem na tym etapie, że chciałbym się nauczyć podnoszenia ciężarów, nie za bardzo było informacji w internecie, gdzie można się nauczyć podnoszenia ciężarów i jak, czyli nie było gdzie informacji i jak się nauczyć, ale mieszam dzisiaj. I jedyne co było tak naprawdę dostępne, no to jakieś filmy z zawodów, z kanałów tam All Things Gym czy Hook Grip jeszcze wtedy chyba istniał. Teraz jest tego o wiele, wiele więcej. I pierwsze co Ci chcę powiedzieć, to przede wszystkim, żebyś wybił sobie z głowy, że się nie możesz nauczyć podnoszenia ciężarów. Bo podnoszenie ciężarów to jest taka sama jak każda dyscyplina na siłowni. Skoro ludzie potrafią się na siłowni, na kalistenice uczyć front lever, stania na rękach i tak dalej, to jest mega pojebane, to podnoszenie ciężarów przy tym jest niczym. Więc przede wszystkim zakoduj sobie w głowie, że raz, że wszystkiego się możesz nauczyć, a podnoszenie ciężarów przy tym to jest pikuś. No a drugą rzeczą to jest po prostu musisz wiedzieć, jak się nauczyć. I możesz tutaj podejść do tematu na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest po prostu próbowanie z treningu na trening robić to coraz lepiej. Czyli bierzesz sztangę, próbujesz robić rwanie, na początku pewnie nie ogarniesz nawet, jak tą sztangę przełożyć nad głowę. Przychodzisz następnego razu, jest trochę lepiej, przychodzisz następnego razu, jest trochę lepiej i tak dalej. Czyli metodą prób i błędów próbujesz się nauczyć i to jest metoda, która na pewno po jakimś czasie zadziała, ale ma jedną wadę. Możesz się podczas tych pierwszych etapów nauczyć po prostu złych nawyków, które z czasem będzie bardzo ciężko u Ciebie wyplewić. Dużo lepszym podejściem do nauki i teraz też sam wiem to po prostu z doświadczenia, bo też zaczynałem właśnie Tym pierwszym sposobem, i po to też jest ten kanał, żebyś wiedział, jak się masz nauczyć. Dużo lepszym sposobem będzie po prostu nauka ćwiczeniami pomocniczymi, ćwiczeniami technicznymi i rozbicie rwania i podrzutu na elementy. Jeżeli zdecydujesz się na naukę stopniową, czyli troszeczkę zwolnisz, podejdziesz do tematu trochę z chłodną głową, bo wiadomo, jak się jarasz czymś bardzo, to pierwsze, co chcesz robić, to po prostu przyjść na siłownię i to robić. Wiadomo. Ale uwierz mi, że dużo lepiej jest zainwestować po prostu w tą metodę etapami, tą metodę taką schematyczną. Po prostu w przyszłości ci to na pewno zaprocentuje. No a drugą rzeczą, będziesz to robił dużo lepiej, więc będzie ci to po prostu sprawiać więcej przyjemności. Bo ta frustracja z tym, że ci to nie wychodzi, jest całkowicie normalna. Więc kiedy zdecydujesz się na ten sposób schematyczny, wchodzisz w tak zwany pierwszy etap, czyli to jest pierwszy etap nauki, gdzie właśnie masz rozbite i rwanie, i podrzut na elementy. Robisz ich najprostsze wersje, zaczynając powiedzmy od rwania siłowego z high hanga. I to jest takie pierwsze powiedzmy ćwiczenie techniczne, żeby się nauczyć przełożenia sztangi, nauczyć się toru ruchu sztangi i tak dalej. I tutaj musisz przede wszystkim mieć chłodną głowę. Czyli tak, uczę się jednej progresji, uczę się pierwszego prostego ćwiczenia, ogarniam go maksymalnie dobrze, na tyle ile potrafię, dopiero przechodzę do następnego, dopiero przechodzę do trudniejszej wersji. Czyli bardzo stopniowo, z tygodnia, co 2 tygodnie, co 3 tygodnie przechodzę sobie do trudniejszego ćwiczenia. W tym samym czasie nie próżnuję, tylko pracuję nad mobilnością, bo bardzo możliwe, że zaczynając taki sport jak podnoszenie ciężarów, tu będziesz musiał włożyć sporo pracy. Pracuję na tym, żeby trochę wyrównać sobie lewą i prawą stronę i pracuję nad bazą siłową. Bez bazy siłowej nie będziesz w stanie dźwigać. Nawet z najlepszą techniką na świecie nie będziesz w stanie dźwigać dużych ciężarów, jeżeli nie będzie po prostu bazy siłowej. Więc to jest etap pierwszy. Rozbijasz rwanie i podrzut na elementy, spokojnie przechodzisz z progresji do progresji, dbasz o swoją mobilność i dbasz o to, żeby dźwigać długo, czyli dbasz o te dysproporcje między prawą a lewą stroną, no i budujesz bazę siłową. Etap drugi. Powiedzmy, że przepracowałeś 9 miesięcy, rok, półtora roku na tym pierwszym etapie i już mniej więcej rozumiesz ten ruch. Wiesz, jak zrobić rwanie do przysiadu, wiesz, jak zrobić podrzut, umiesz powiedzmy jako tako wybicie nad głowę, już jesteś w stanie robić techniczne rwanie i techniczny podrzut. I tutaj jest etap drugi, czyli etap szlifowania. Jest dużo szlifowania, jest dużo spalonych liftów. Uczysz się dźwigać z ziemi, bo najprawdopodobniej przez cały pierwszy rok robiłeś bardzo dużo z Ze zwisu tak zwanego, po prostu z hanga. Dźwigałeś po prostu z pozycji kolana, z pozycji biodra. Czasami może się coś zdarzało do dźwigania z ziemi, ale tak naprawdę bardzo trudnym elementem jest przejście właśnie z dźwigania z hanga do dźwigania z ziemi. Ten etap drugi może przyjść dużo szybciej, jeżeli się okaże, że wiesz, rozumiesz ten ruch i szybko ci to przychodzi. I w etapie drugim najważniejsze, żebyś się skupił na tym, że i zrozumiał to, że będzie dużo spalonych liftów. Twoim celem jest tutaj przede wszystkim zbudować powtarzalność. Czyli ty co trening starasz się nie tyle co może dokładać do sztangi na rwaniu czy podrzucie, ale zbudować taką pewność techniczną, czyli robię jedno rwanie, drugie rwanie wygląda tak samo, trzecie rwanie wygląda tak samo. I najprawdopodobniej przez pierwsze 2-3 lata tego etapu drugiego będzie tak, że przyjdziesz w poniedziałek, będziesz się czuł zajebiście, każde powtórzenie będzie ci wchodziło. Przyjdziesz w środę czy tam we wtorek i będzie już zupełnie inaczej i te powtórzenia będą dużo gorsze. I to jest całkowicie normalne. Całkowicie jest normalne to, że będziesz się też wkurwiał. Więc w etapie drugim szlifujemy technikę, dalej grindujesz siłę, dalej budujesz bazę siłową. To jest rzecz niepomijalna, jeżeli chodzi o podnoszenie ciężarów. Już mając tą pewność jako tako techniczną w niektórych ćwiczeniach możesz wprowadzać elementy szybkości, czyli możesz robić szybkie rwania na przykład z kolana, gdzie czujesz się pewnie, że to jest już, że ten ruch jest ogarnięty u Ciebie i starasz się budować powtarzalność. Musisz zrozumieć to, że jeden lift będzie dobry, drugi lift będzie gorszy. Twoim celem jest po prostu zbudować powtarzalność i zbudować pewność techniczną. Wchodzimy w etap trzeci, kiedy już masz tą pewność techniczną, kiedy Twoje powtórzenia praktycznie zawsze wyglądają tak samo od pustej sztangi do powtórzenia maksymalnego. W tym etapie dalej budujemy siłę. <laughs> Bez tego nigdzie nie pójdziemy. Czyli dalej budujemy bazę siłową. Technika tak naprawdę u Ciebie już jest na takim poziomie bardzo zadowalającym. Wiadomo, znajdą się gorsze dni, ale 90% Twoich treningów wygląda podobnie. Jesteś na etapie, gdzie periodyzujesz sobie rok, czyli wprowadzamy pracę na procentach i pracę na periodyzację, periodyzujemy sobie okres treningowy, czyli powiedzmy, pracujesz przez 3 miesiące nad siłą maksymalną, kolejne 3 miesiące pracujesz nad szybkością, kolejne 3 miesiące pracujesz nad techniką i tak sobie to przeplatasz, bo już jesteś na takim poziomie, że ciężko Ci jest po prostu dokładać z treningu na trening. Będąc początkującym, ten progres jest dużo szybszy i dużo bardziej wizualny, taki namacalny. Widzimy go po prostu z tygodnia na tydzień. W etapie trzecim dochodzi nam usuwanie słabych elementów, czyli możemy sobie Wizualnie popatrzeć na naszą technikę dźwigania, czy to w rwaniu, czy w podrzucie i tutaj możemy sobie dane słabe ogniwo powoli eliminować też ćwiczeniami pomocniczymi. I tutaj mówię na przykład przykładowo, robię rwanie, ale jestem wolny z ziemi, czyli umiem robić ciężkie rwanie, umiem robić ładne rwanie, ale to zabranie z ziemi jest wolne, jest za wolne i przeszkadza mi to po prostu w dalszych etapach, nie mogę napędzić sztangi, więc okresowo wprowadzam sobie na przykład albo ciężkie ciągi rwaniowe, albo ciągi rwaniowe z pauzą przy kolanie, albo same oderwania do kolana, więc o tym mówię, jeżeli chodzi o usuwanie słabych elementów. Najważniejsze, żebyś sobie zapamiętał w tym całym procesie nauki, że czas jest dla Ciebie wszystkim. Czas to jest jedyne, czego potrzebujesz. Wkładasz jakąś pracę w trening i czekasz tak naprawdę, kiedy pojawią się efekty. Dużo zależy od Ciebie, jak szybko te efekty się pojawią, ale to, że Ty chcesz bardzo czegoś szybko, to nie oznacza, że to szybko przyjdzie, zwłaszcza w procesie nauki. Musisz pamiętać o tym, że znajdą się tacy, którzy to ogarną w przeciągu 2 miesięcy i będą dźwigać bardzo dobrze i mają bazę siłową, i są silni i będą zajebiście dźwigać i to jest całkowicie normalne. I musisz zrozumieć to, że 80% z nas będzie się uczyło długo, ten ruch trzeba zrozumieć, trzeba poczuć się w nim pewnie, trzeba zbudować też bazę siłową, trzeba zbudować odpowiedni zapas mocy. Czyli to jest całkowicie normalne, że komuś będzie szło lepiej, komuś będzie szło trochę gorzej, wolniej, może niekoniecznie gorzej, ale czas jest twoim sprzymierzeńcem, więc jak to się mówi, najgorsze w dwuboju, najtrudniejsze w dwuboju jest po prostu pierwsze 10 lat. I tutaj jeszcze Ci powiem, że podnoszenie ciężarów to jest tak naprawdę najlepsze, co możesz robić na siłowni i mamy tutaj kilka zalet. Przede wszystkim to <laughs> wygląda zajebiście. Dwa, zobacz, jak dużo czasu sam proces nauki Ci zajmie, więc jest to naprawdę takie wciągające. Ten proces nauki jest wciągający, bo jest dużo do szlifowania, jest dużo elementów do szlifowania i jeżeli jesteś osobą, która lubisz, jeżeli lubisz, że twój ruch wygląda estetycznie, cokolwiek co robisz w życiu, lubisz, że coś wygląda estetycznie, to podnoszenie ciężarów na pewno Ci się spodoba, bo tutaj ten grinding tego ruchu jest po prostu na najwyższym poziomie. No i masz dodatkowe benefity w postaci tego, że budujesz naprawdę zbroję. Twoje ciało jest mega atletyczne i masz bazę do wszystkiego, bo jesteś silny, bo jesteś dynamiczny, bo jesteś szybki, bo jesteś mobilny. Więc jeżeli trenujesz mądrze, to tak naprawdę to jest sport, który otwiera Ci furtki we wszystkim tak naprawdę. Plus do tego Twoje ciało będzie się zmieniać zajebiście. Jeżeli będziesz, wiesz, oscylował w niskiej kategorii wagowej, ja na przykład się trzymam tam około 85 kg i tak naprawdę cały rok można powiedzieć, że jestem w formie, nie pilnując jakoś bardzo michy. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o michę, warto jeść rozsądnie, ale podnoszenie ciężarów to jest naprawdę fajny trening, żeby tą sylwetkę sobie zbudować. Podsumowując, W nauce najważniejsza jest chłodna głowa i czas. Te dwie rzeczy są Ci najbardziej potrzebne. Najważniejsze, żebyś nie raszował i nie wkurwiał się na siebie, jeżeli coś Ci szybko nie przychodzi, albo że nie możesz dokładać z tygodnia na tydzień, bo to jest całkowicie normalne i te ściany się pojawiają częściej niż myślisz. Po prostu ściany będą częściej niż myślisz. Będziesz miał etap, że będziesz przez miesiąc dokładał z tygodnia na tydzień, będziesz się czuł jak król i przyjdzie etap, że przez rok nie dołożysz nic. To jest bardzo duży przestrzał, trzeba to zrozumieć. Jest to całkowicie normalne. Dobra, dzięki za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie. Pozdro, highpull.pl. Zasubskrybuj ten kanał, bo jesteśmy na YouTube. Zasubskrybuj ten kanał, bo to najlepszy kanał o dwuboju w całej galaktyce. Elo.